Cześć, tu MacGuffin. Za wysokim murem, w schronisku, wychowują się dzieci. Jeszcze nie wiedzą, że są karmione jak zwierzęta do uboju. Dziś chcę opowiedzieć o japońskiej mandze, która została przygotowana do filmu o nazwie Obiecana Kraina. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Na początku filmu jedenastoletnia dziewczynka o imieniu Emma wstaje z łóżka i budzi inne dzieci śpiące w tej samej sali. Żyją w ogromnym sierocińcu o nazwie Gracefield House, gdzie wszystkie ich potrzeby są zaspokajane. Opiekuje się nimi kobieta o imieniu Izabela, którą dzieci nazywają swoją mamą. Chociaż dzieci nie są związane więzami krwi, żyją jak jedna wielka rodzina i otrzymują dużo miłości od swojej mamy. Ich poranki zaczynają się, gdy Emma budzi wszystkich. Następnie siadają razem i cieszą się różnorodnym, zdrowym jedzeniem. Edukacja i szczęście dzieci są priorytetem w sierocińcu. Są uczone w obrębie sierocińca, podobnie jak w każdej innej szkole. Emma oraz dwójka jej najlepszych przyjaciół, Norman i Ray, zawsze wyróżniają się w nauce i uzyskują najwyższe oceny. Dzieci mają również numer identyfikacyjny wyryty na ich ciałach i nie mają wiedzy o świecie zewnętrznym. Sierociniec otoczony jest dużą łąką, na której dzieci biegają i bawią się razem, jednak nigdy nie wolno im wychodzić poza płot otaczający łąkę. Dzieci trafiają do sierocińca jako niemowlęta, ale nie zostają tam na całe życie. Są przygotowywane do adopcji przez rodziców zastępczych i wychodzą na świat zewnętrzny, aby spotkać nowych ludzi. Podobnie pewnego dnia mała dziewczynka o imieniu Connie opuszcza sierociniec. Dzieci żegnają ją, życząc jej dobrze i mówiąc, by była grzeczna wobec nowych rodziców. Następnie Izabela zabiera małą Connie do wejścia sierocińca. Tymczasem Emma znajduje pluszową zabawkę, którą Connie uwielbia, i biegnie na zewnątrz z Normanem, aby ją oddać. Dochodzą do bramy wejściowej i widzą, że Izabela i Connie już ją przeszły. Para postanawia skorzystać z okazji i powoli wychodzi na zewnątrz, gdzie znajdują samochód dostawczy, wokół którego nie ma nikogo. Gdy zaglądają do środka furgonetki, para jest przerażona. Connie leży bezwładnie na podłodze z rośliną wbitą w jej klatkę piersiową. Zanim zdążyli zareagować, zaczęły się do nich zbliżać dwie groteskowe istoty. Emma i Norman chowają się pod vanem, zamarli w szoku. Istoty rozmawiają ze sobą o tym, że ludzkie mięso jest najlepsze.
Jedna z nich twierdzi, że mięso pochodzące z tej farmy jest elitarnego rodzaju i zostaje zachowane dla bogatych demonów. Dzieci, ukrywając się, zdają sobie sprawę, że ich sierociniec to tylko farma, gdzie są hodowane jak bydło, aby potem stać się zjedzonymi przez demony. Uczniowie są klasyfikowani jako dobre mięso, gdy są bardziej inteligentni. W tym momencie pojawia się Izabella i rozmawia z demonami o uczniach, którzy uzyskują najwyższe wyniki w klasie. Ci uczniowie są najsmaczniejsi i są na żądanie. Izabela uczyła ich, aby smakowali lepiej demonom. Obiecuje, że przyniesie najwyżej ocenionych dzieci następnym razem. Normanowi i Emmie ledwo udaje się uciec, nie zostając zauważonym, i wbiegnąć do sierocińca. Emma upada, płacząc, twierdząc połowicznie, że dziewczynka, którą widzieli, nie była Connie i odmawia wierzenia w to, że ich mama może być tak zła. Norman próbuje ją uspokoić i mówi, że mogą uciec z sierocińca, ale Emma martwi się o inne dzieci, które są dla niej jak rodzina. Następnego dnia Emma i Norman rozmawiają o wydarzeniach poprzedniego dnia. Norman sugeruje, że powinni zaplanować rozbudowaną ucieczkę z sierocińca i nie mówić innym, zanim plan nie zostanie ukończony. Postanawiają przekroczyć płot tego dnia, aby zobaczyć, jaki jest świat na zewnątrz. Po pewnym czasie spaceru przez lasy docierają do wysokiego muru. Nie są w stanie przebić się przez niego, więc wracają. Tymczasem mała dziewczynka o imieniu Naila gubi się w lesie. Izabella spogląda na swój zegarek i w krótkim czasie odnajduje Nailę. Emma i Norman to widzą i zdają sobie sprawę, że zegar jest nadajnikiem, za pomocą którego Izabella wie, gdzie znajdują się wszystkie dzieci. Następnego dnia Norman i Emma udają się do lasu z liną, którą planują przekroczyć mur. Wtedy zostają przyłapani przez swojego najlepszego przyjaciela, Raya, który jest podejrzliwy. Norman ujawnia Radowi prawdę o sierocińcu, mówiąc mu wszystko, co usłyszeli i zobaczyli tej nocy. W przeciwieństwie do tego, co dwójka myślała, Ray wierzy im niemal od razu. Twierdzi, że powinni uciekać z sierocińca jak najszybciej. Ale Emma nalega, że nie powinni zostawiać innych dzieci, by je zjedzono. Wieczorem Izabella przedstawia wszystkim nową opiekunkę, Kronę. Przybycie Krony sprawia, że ucieczka grupy staje się trudniejsza. Później widzimy, jak Izabella i Krona rozmawiają, gdy Izabella ujawnia, że znalazła zabawkę Connie i wie, że Emma, Norman i Ray znają prawdziwy cel sierocińca.
Jednak jest pewna, że nie uciekną. Później trójka udaje się na rozmowę prywatną. Norman uważa, że wśród dzieci jest szpieg Izabelli, który dostarcza jej wszelkie informacje. Jeśli to prawda, to wiedzą, że jedno ze starszych dzieci powinno tu być. Grupa postanawia powiedzieć dwójce starszych dzieci, Donowi i Gildzie, o rzeczywistości sierocińca. Na początku nie wierzą dzieciom, ale ostatecznie zgadzają się im pomóc. Kiedy trójka zostaje sama, Norman mówi, że powiedział Donowi i Gildzie o dwóch różnych lokalizacjach lin, którymi mają zamiar wspiąć się na mur. Ta, która pierwsza zniknie, ujawni, kto jest szpiegiem. Następnego dnia jedna z lin zniknęła. Emma i Ray są szczęśliwi, że znaleźli szpiega. Jednak Norman zamiast tego ujawnia, że historia z liną była pułapką dla Raya. Powiedział Rayowi fałszywą lokalizację, aby dowiedzieć się, czy jest szpiegiem. I Ray wpadł w tą pułapkę. Ray w końcu przyznaje, że odkrył prawdę o sierocińcu już dawno temu, ale wiedział, że nie mógł uciec. Skonfrontował się z Izabellą, która powiedziała, że niezależnie od tego, co zrobi, w końcu zostanie oddany demonowi, więc nie mając wyjścia, zgłosił się na ochotnika, aby być dalej dla niej szpiegiem, tak aby odwlec adopcję. Jednak Ray nie powiedział Izabeli o planie dzieci, aby użyć liny do wspinania się na mur, co sprawia, że Norman sądzi, że Ray nie jest jej wierny. Wtedy Ray ujawnia, że od dłuższego czasu planował ucieczkę. W rzeczywistości to on ukradł zabawkę Connie, aby Emma i Norman mogli poznać prawdę i również spróbować uciec. Norman ogłasza Raya podwójnym szpiegiem i zatrzymuje go w drużynie. W nocy Ray idzie do Izabelli i fałszywie informuje ją, że Norman próbował ją otruć jedzeniem. Izabella mu za to dziękuje. Następnego dnia wszyscy, czyli pięcioro dzieci, planuje przeskoczyć nad murem. Gdy Kron podsłuchuje ich rozmowę, ale zamiast donosić Izabelli, dołącza do nich. Okazuje się, że Kron również była uczennicą jak oni. Chce usunąć Izabellę i zostać nową matką sierocińca, dlatego też jest gotowa pomóc dzieciom. W nocy odwiedzają jej pokój, gdzie Kron opowiada im wszystko, co wie o świecie zewnętrznym. Ponad tysiąc lat temu ludzie i demony toczyli ze sobą wojnę. Po długiej i mozolnej bitwie obie te strony zdecydowały się przestać sobie przeszkadzać. Zawarta została umowa, zwana obietnicą, zgodnie z którą zarówno ludzie, jak i demony mieliby żyć w swoich oddzielnych światach. Niektórzy ludzie pozostali w demonicznych krainach i tak zaczęło się hodowla ludzi. Poprzez zjadanie inteligentnych, demony przybierają ich cechy, które zapobiegają im przemienianiu się w bezmyślne potwory.
To korzystne również dla ludzi, dlatego poświęcili kilku na farmie, aby świat mógł być w pokoju. Już następnego dnia Izabella zwalnia Kronę, ponieważ jakoś dowiedziała się o jej zamiarach. Opuszczając miejsce, Kron widzi swoją nadzorczynię, babcię przy bramie. Sprawia, że demon pożera Kron za próbę pomocy dzieciom. Dzieci wtedy realizują swój plan. Emma i Norman idą do muru, podczas gdy Ray zatrzymuje Izabellę, a dwóch pozostałych trzyma na niej oko. Jednak ich plan szybko zawodzi, gdy Izabella zamyka Raya w pokoju oraz łapie Normana i Emmę osobiście. Znajduje ich niedaleko muru i wreszcie konfrontuje się z nimi, twierdząc, że da im wszystko, czego pragnęli w życiu, więc nie powinni opierać się nieuchronnemu. Emma próbuje powstrzymać Izabellę i w trakcie ich walki łamie nogę Emmie. Następnie informuje Normana, że został zaadaptowany, a jutro będzie jego ostatnim dniem w sierocińcu. Grupa spotyka się wieczorem. Są zaniepokojeni losem Normana, który twierdzi, że chętnie umarłby, gdyby to oznaczało, że wszyscy inni w sierocińcu będą bezpieczni. Kiedy wszyscy śpią, Norman znajduje dziwny długopis w swojej szufladzie. Ten długopis tam pozostawiła Kron, aby im pomóc uciec. Następnego dnia Norman wspina się na mur przy pomocy liny, aby uciec, ale tylko po to, aby napotkać urwisko, którego nie można pokonać. Wraca do sierocińca i akceptuje swoją śmierć. Grupa przytula się po raz ostatni z łzami w oczach. Izabella wreszcie zabiera go, gdy Emma krzyczy w agonii. Jednak ku zaskoczeniu Normana zabierany jest do mężczyzny zamiast demona. Mężczyzna twierdzi, że nadzoruje, czy wszystko dobrze się dzieje w świecie demonów i ludzi. Podczas rozmowy demon pojawia się przed Normanem, gotowy by go pożreć. Przez następne kilka miesięcy widzimy przygnębioną Emmę, która dochodzi do zdrowia po swojej kontuzji. Ona i Ray stracili wszelką nadzieję i zapomnieli o swoim planie ucieczki. Izabella obserwuje ich codziennie i cieszy się, że ma wszystko pod kontrolą. Po dwóch miesiącach przychodzi wreszcie kolej na Raya, aby został oddany demonom. W nocy Emma przychodzi go odwiedzić i mówi mu, że wciąż mają szansę. Jednak Ray zdecydował się podpalić się razem z demonem. Gdy ogień zaczyna się rozprzestrzeniać, Emma płacze i woła Izabellę. Izabella mówi dzieciom, aby szybko opuścili dom i próbuje ugasić ogień. Po chwili zdaje sobie sprawę, że dzieci nie są obecne. Okazuje się, że to był ich plan od samego początku.
W ciągu ostatnich dwóch miesięcy Emma nie mogła podejrzanie się zachowywać, ponieważ była śledzona przez Izabellę, więc zamiast tego Don i Gilda powiedzieli innym dzieciom o swoim planie i przygotowali się do tego. Emma znalazła również list w łóżku Normana, który zawierał skomplikowany plan. Emma nie mogła wcześniej powiedzieć Rayowi, ponieważ Izabella śledziła jej uważnie. Opuścili małe dzieci, ponieważ nie mogli narażać ich życia na niebezpieczeństwo. Emma obiecała wrócić po nie później, gdy będą mieli więcej pomocy. Teraz, wspinając się na mur, podczas gdy Izabella zbliża się do nich za pomocą nawigatora. Wkrótce jednak zdaje sobie sprawę, że nawigator nie działa, ponieważ dzieci usunęły urządzenie ze swoich uszu. Wreszcie, gdy są na szczycie muru, wiążą linię i przesuwają się przez nią na drugą stronę. Emma jest ostatnia, która ma przejść, ale zanim zdąży zjechać, pojawia się Izabella i grozi, że przetnie linę. Emma emocjonalnie mówi Izabelli, że wie, że zabijanie dzieci było dla niej trudne. Izabela chce wiedzieć, jak dzieci rosną i jest tak naprawdę dumna, że uciekły tak daleko. Izabela jednak neguje wszystko, co mówi Emma i pozostaje stanowcza w chęci odzyskania dzieci. Emma jednak podejmuje ryzyko i zjeżdża po linie. Izabela ma szansę ją przeciąć, ale ku ich zaskoczeniu nie robi tego. Ogląda dzieci, które wychowywała, po drugiej stronie i uśmiecha się do nich po raz ostatni. Dzieci kontynuują swoją ucieczkę przez dżunglę. Zatrzymują się, gdy Emma mówi im o długopisie, który zostawiła im Krom. Długopis wyświetla obraz w powietrzu po otwarciu. Z obrazu wyłania się sowa i prowadzi ich do miasta, gdzie będą bezpieczni. Tymczasem Izabella stoi przed babcią i nadzorcą obu światów. Są zawiedzeni Izabellą, że pozwoliła cennym dzieciom uciec. Pod koniec filmu zostaje wydana demonom jako kara. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.